Cześć, tu Ania z My Sweet Little Home. Witajcie w kolejnym odcinku z serii Pokochaj, gdzie pokazuję, jak wprowadzać małe, niedrogie zmiany, by na nowo zakochać się w swoich wnętrzach. Dziś zajmiemy się sercem domu, czyli kuchnią, a konkretnie czymś, co potrafi całkowicie odmienić jej wygląd, czyli fronty kuchenne. Są one naprawdę wizytówką kuchni, zajmują największą powierzchnię, nadają charakter i styl. Zanim rzucicie się na zakupy, musicie odpowiedzieć sobie na trzy kluczowe pytania. Po pierwsze, jaki jest stan obecnych frontów? Czy są one uszkodzone mechanicznie, czy są pęknięcia, wybrzuszenia, czy po prostu nie podoba Wam się ich kolor lub styl? Jeśli są w dobrym stanie, rozważcie renowację, o czym za chwilę. Po drugie, jaki macie budżet? Ustalcie realną kwotę, jaką możecie przeznaczyć. Pamiętajcie, że nie musimy wydawać majątku, żeby uzyskać spektakularny efekt. Po trzecie, jaki styl wnętrza Wam się marzy? Nowoczesny, minimalistyczny, a może przytulny w stylu wiejskim? Jeśli po analizie stwierdziłeś, że stan frontów jest na tyle dobry, żeby je odnowić, to super, bo renowacja to najtańsza opcja, a efekt finalny może Cię naprawdę zaskoczyć. I tu do wyboru masz kilka opcji. Możesz je na przykład pomalować albo okleić. Malowanie to magiczny trik, który potrafi zamienić starą kuchnię w nowoczesne cudo. Wystarczy grunt i farba. Po pierwsze, zdejmijcie fronty, a z nich wszystkie uchwyty. Fronty umyjcie i dokładnie odtłuśćcie acetonem lub specjalnym płynem do odtłuszczania. Potem delikatnie zmatujcie powierzchnię papierem ściernym o gradacji 200 dla mebli drewnianych i około 400 dla mebli z okleiny. Dzięki temu farba lepiej się wchłonie. Do malowania używajcie specjalistycznych farb renowacyjnych do mebli lub farb akrylowych do drewna i laminatu. Są one odporne na wilgoć i ścieranie, co w kuchni jest niezbędne. Nałóżcie grunt, a po jego wyschnięciu minimum 2 do 3 cienkich warstw farby. Pamiętajcie, by nie nakładać jej zbyt grubo, lepszy efekt da kilka cienkich warstw. A może chcecie efektu drewna, betonu czy marmuru? W takim przypadku okleina samoprzylepna to Wasz najlepszy przyjaciel. Wybór na rynku jest ogromny. Najważniejsze jest to, żeby folia była grubsza i dobrej jakości, aby była trwała i łatwa do czyszczenia. Po dokładnym odtłuszczeniu powierzchni zacznijcie przyklejanie folii od góry, stopniowo odrywając papier ochronny i wygładzając folię specjalną plastikową szpachelką z filcem od środka do krawędzi. Dzięki temu unikniecie nieestetycznych pęcherzyków powietrza. Najtrudniejsze są krawędzie. Tutaj użyjcie zwykłej suszarki do włosów. Ciepło sprawi, że folia zmięknie i stanie się elastyczna, a Wy idealnie naciągniecie ją i zagniecie pod fronty, zyskując bardzo profesjonalny wygląd.
Jeśli podoba Ci się ten film, zapraszam do kliknięcia subskrybuj. Jeśli jednak Twoje fronty są w złym stanie, czas na wymianę. To jednak wcale nie musi być drogie. Wymiana samych frontów może całkowicie odmienić wygląd Waszego wnętrza, a koszty będą znacznie niższe niż w przypadku całego nowego zestawu mebli. Najprostszym rozwiązaniem są gotowe fronty dostępne w marketach budowlanych, takich jak IKEA, Leroy Merlin czy Castorama. To idealna opcja, jeśli Wasze szafki mają standardowe wymiary. Wiele z tych sklepów oferuje systemy modułowe, gdzie możecie kupić fronty w dziesiątkach kolorów, faktur i wzorów. Ich wielką zaletą jest atrakcyjna cena i dostępność od ręki. Pamiętajcie jednak, by dokładnie zmierzyć każdy Wasz front, zarówno wysokość, jak i szerokość. Wystarczy, że zrobicie to raz, a potem możecie swobodnie wybierać i dopasowywać. Jeśli jednak Wasze szafki są nietypowe, bądź marzycie o unikatowym designie, idealnym wyborem będą fronty na wymiar. Możecie je zamówić u lokalnego stolarza bądź w wyspecjalizowanych firmach. To rozwiązanie daje Wam pełną swobodę. Możecie wybrać nie tylko kolor, ale też materiał czy sposób frezowania. Chociaż ta opcja jest zazwyczaj najdroższa, pozwala idealnie dopasować każdy element do Waszej kuchni i stworzyć coś naprawdę wyjątkowego, co będzie służyć Wam latami. A gdy już podejmiemy decyzję, czy kupujemy nowe fronty, czy jednak odnawiamy, pojawia się kolejne pytanie, czyli jaki kolor wybrać. Jasne kolory biel, beże, jasne szarości sprawdzają się szczególnie w małych kuchniach. Odbijają światło i sprawiają, że wnętrze wydaje się większe i lżejsze. To bezpieczna baza, którą można łatwo urozmaicić takimi dodatkami jak uchwyty, dekoracje czy tekstylia. Ciemne fronty, grafit, czerń, granat czy butelkowa zieleń wyglądają bardzo elegancko i nowocześnie. Nadają wnętrzu charakter i głębię, ale mogą optycznie zmniejszyć przestrzeń, dlatego najlepiej stosować je w większych kuchniach albo zestawiać z jasnymi górnymi szafkami. Kolorowe fronty to trend, który coraz bardziej się rozwija. Mięta, pastelowy róż, terakota czy musztarda mogą wprowadzić dużo świeżości i sprawić, że kuchnia stanie się bardziej radosna. I co ważne, takie odważniejsze kolory świetnie wyglądają w połączeniu z neutralnymi ścianami i prostymi blatami. Matowe wykończenie to obecnie najmodniejsza opcja. Wygląda bardzo elegancko i minimalistycznie. Z kolei połysk odbija światło, przez co kuchnia wydaje się bardziej przestronna i lekka. To dobre rozwiązanie dla małych mieszkań. Kolejne rozwiązanie to łączenie kolorów i faktur. To sprytny sposób, żeby kuchnia wyglądała bardziej designersko, bez podnoszenia kosztów. Na przykład górne szafki w jasnym macie, a dolne w drewnopodobnym wykończeniu. Albo ciemne dolne fronty połączone z białymi u góry. Dzięki temu wnętrze jest ciekawsze, a kuchnia mniej monotonna.
Pamiętajcie, że szczegóły tworzą całość. Nawet najtańsze fronty mogą wyglądać luksusowo, jeśli dobierzecie do nich odpowiednie uchwyty. Proste, czarne, metalowe uchwyty dodadzą wnętrzu nowoczesnego charakteru, a na przykład mosiężne lub złote elegancji. Jak widzicie, piękne fronty kuchenne wcale nie muszą oznaczać pustego portfela. Czasem wystarczy trochę kreatywności, odświeżenie starych frontów, wybór tańszego materiału, polowanie na okazję czy postawienie na detale. Najważniejsze, żeby Wasza kuchnia pasowała do Was i żebyście dobrze się w niej czuli. Dajcie znać w komentarzach, jakie fronty podobają Wam się najbardziej. Klasyczne, białe, drewniane, a może coś odważniejszego w kolorze. Jeśli film był dla Was pomocny, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków serii Pokochaj. Do zobaczenia w następnym filmie.